Witam serdecznie na konferencji pomeczowej po meczu Pucharu Polski pomiędzy Koroną Kielce a Stalą Mielec. Naszym pierwszym gościem jest trener gości, pan Janusz Niedźwiedź. Poproszę o krótką opinię na temat spotkania.
Dobry wieczór. Zacznę od gratulacji dla gospodarzy za awans do kolejnej rundy. Myślę, że ciekawe, żywe spotkanie. Nigdy nie będę zadowolony, jeśli nie osiąga się celu, czyli zwycięstwa. Dzisiaj był remis i przegraliśmy tym jednym rzutem karnym, natomiast z przebiegu gry myślę, że zespół nasz też zasługiwał na coś więcej. Szczególnie druga połowa, myślę, że świetna w naszym wykonaniu. Prowadziliśmy grę, dominowaliśmy, można powiedzieć, że zabraliśmy Koronie wszystkie atuty i tak jak w pierwszej połowie dobrze weszliśmy i później bramka z rzutu wolnego i też Korona miała swój moment, natomiast druga połowa, z której jestem najbardziej zadowolony, jeśli chodzi o poziom gry i to, że zrobiliśmy kolejny postęp, choćby to, że zdecydowanie lepiej presowaliśmy i ten pressing był lepiej zorganizowany, intensywny przez praktycznie całą drugą połowę. To na pewno krok do przodu, jeśli chodzi o nawet ostatnie spotkanie 3 dni temu z Motorem Lublin. Jeszcze oczywiście cały czas mamy nad czym pracować. Dzisiaj kolejny materiał dla nas, żeby dalej pracować z zespołem, rozwijać i starać się być cały czas lepszym. Natomiast z wielu momentów dzisiaj pod kątem jakości gry i tego, w jaki sposób funkcjonowaliśmy, można być zadowolonym, natomiast na pewno wynik nie był taki, jakbyśmy chcieli, bo chcieliśmy awansować do kolejnej rundy. Natomiast też jako trener patrzę i analizuję to, w jaki sposób poprawiamy się w każdym dniu i w każdym meczu i dziś zrobiliśmy na pewno kolejny krok do przodu, natomiast nie osiągnęliśmy celu, a chciałbym, żeby w drużynie zawsze było takie przeświadczenie, że cel jest najważniejszy i chcemy go osiągać. Oczywiście w swój sposób, grając w taki sposób jak dzisiaj, ale na pewno będąc skuteczniejszym i mając swoje okazje wykorzystać je i pod koniec szczególnie tej drugiej połowy można było zamknąć to spotkanie również na 2-1 i tego czasu doliczonego mogło nie być. Natomiast to jest tylko dzisiaj gdybanie. Trzeba po prostu zrobić Następnym razem więcej i jeszcze lepiej się przygotować, jeszcze bardziej być konsekwentnym i wtedy wierzę, że nasz zespół będzie wygrywał takie mecze.
Czy są jakieś pytania? W takim razie dziękuję bardzo trenerowi.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Witam serdecznie na drugiej części konferencji. Teraz na pytania dziennikarzy będzie odpowiadał trener Korony Kielce, pan Jacek Zieliński. Proszę o krótką opinię na temat spotkania.
No, głównym celem przed tym spotkaniem był awans do następnej rundy Pucharu Polski. Cel osiągnęliśmy. W okolicznościach trochę nerwowo-dramatycznych, ale koniec wieńczy dzieło. Kibice, myślę, też byli zadowoleni, bo konkurs rzutów karnych to jest zawsze jakaś tam fajne zwieńczenie takiego spotkania. Prawda jest taka, że ten mecz mogliśmy zamknąć przed upływem normalnego czasu gry, bo do 75 minuty mecz był pod naszą kontrolą. W końcówce daliśmy sobie sprokurować tam parę sytuacji, padła bramka wyrównawcza i nerwy, ale cieszę się, że wytrzymaliśmy tą nerwówę, że wytrzymaliśmy to spotkanie, mimo że graliśmy w składzie trochę zmienionym od tego w ostatnich meczach. Ci, którzy do tej pory mniej grali, pokazali się z naprawdę dobrej strony i duże słowa uznania i gratulacje dla nich. Przeoszczędziliśmy paru chłopaków, to jest też ważne w kontekście niedzielnego meczu, także myślę, że wyciągamy z tego meczu więcej pozytywów.
Są jakieś pytania?
Gratuluję, panie trenerze, dobry wieczór, gratuluję tego awansu. Oczywiście bohaterem tego meczu Rafał Mamla, który okazało się, że w tych rzutach karnych obronił dwa strzały rywali. Jeżeli chodzi o to 90 minut, czy nawet te 120, jest pan zadowolony z jego postawy, już nie abstrahując od karnych?
Nie wiem, bronił bardzo pewnie, przecież ta jedna interwencja chyba to było przy dużym czasie gry już. Tu na tą bramkę od sektora gości, no to była naprawdę znamionująca klasa, także Rafał zagrał świetny mecz, ale takim może nieoczywistym, bo wiadomo, że kibicom w oczy rzuci, że Rafał broni dwa karne, takim bohaterem był Wiktor Długosz, który 120 minut orał boisko, szedł na gazie do każdej piłki, a w końcówce jeszcze noga mu nie zadrżała i uderzył decydującego karnego. Także fajnie, że chłopcy stąd, wychowankowie Korony, decydują o awansie do drugiej rundy, czy tam następnej rundy Pucharu Polski.
O Wiktora właśnie chciałem zapytać w drugiej kolejności, bo on, no, były też mecze, że w ogóle nie wchodził w ligowych pojedynkach. Także Wiktor chyba pracuje na to, żeby częściej pojawiać się także i w Ekstraklasie, prawda?
No ale tu większa grupa pracowała na to, żeby się częściej pojawiać, bo dzisiaj i Szuma dał dobry sygnał dla nas. Myślę, że Dominik za to nieplanowane, co prawda, było to, żeby on grał 120 minut, no ale tak się sytuacja potoczyła, że nie mogliśmy go już zmienić, bo Paul Resta musiał zejść z końcem tego podstawowego czasu gry, ale cieszę się, że wytrzymał, także zwiększa się nam to pole manewru. Mam nadzieję, że z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień będzie lepiej. Także generalnie ci chłopcy dali dzisiaj bardzo dobry sygnał.
A co by pan powiedział na temat Bartka Smolarczyka? Bo to jego debiut de facto w pierwszej drużynie Korony.
No jego debiut, myślę, że początek miał lepszy. Grał naprawdę bardzo solidnie, bardzo poprawnie. Zdarzyło mu się parę takich interwencji, ale to wynika z tego, że on po prostu ma mało, mało minut rozegranych, jemu brakuje właśnie regularnych gier. Dał sobie radę, naprawdę. Ja jestem może nie tyle pod wrażeniem, co duże słowo uznania dla każdego z tych chłopaków. Nikt nie pękł, przecież my nie graliśmy dzisiaj Pucharu Polski z zespołem trzeciej ligi, czy tam, nie wiem, drugiej ligi. Graliśmy z zespołem z Ekstraklasy, który, co by nie mówić, w pierwszej połowie wyszedł praktycznie w galowym składzie, bo bez Gettingera, można powiedzieć, na galowo i Krykuna, który był na ławce. A ci nasi zawodnicy, którzy mniej do tej pory grali, naprawdę zaprezentowali się na ich tle bardzo poprawnie. Także to jest dla mnie fajny sygnał i miły ból głowy.
Dziękuję bardzo.
Są jeszcze jakieś pytania?
Resta musiał zejść tylko i wyłącznie, żeby go przeoszczędzić przed Lechem, czy
Nie, Resta zgłosił już, że nie jest w stanie grać. Jego łapały skurcze, więc to taka zmiana wymuszona. Myśmy mieli inną zmianę zrobić, ale w tym momencie no musiał zejść Resta. Bo chcieliśmy wpuścić Martina Remakel za Kamyka jeszcze, żeby szarpnąć w tej drugiej połowie jeszcze coś ze środka, no ale taka wymuszona zmiana, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
Są jeszcze jakieś pytania? W takim razie dziękuję bardzo trenerowi i gratulacje.